Cześć, z tej strony Wilam. Dzisiaj przygotowałem test, który powinien ucieszyć fanów słuchawek dousznych. Poznajcie Sudio Nio w kolorze piaskowym. Są to słuchawki douszne, które zostały wyposażone w gumki. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, co o nich myślę, zapraszam do oglądania.
Recenzując do kanałów Kipamu, zawsze doceniam opakowanie. Sudio pudełka robi jeszcze lepiej. W środku, na pierwszym planie znajduje się etui ładujące ze słuchawkami. Niżej obecne jest pudełeczko z akcesoriami, wśród których znalazł się krótki przewód USB-C w pasującym kolorze, dodatkowe 3 pary gumek, ściereczka i instrukcje. Wraz z modelem Nio doszedł do mnie zestaw akcesoriów do czyszczenia słuchawek. Uważam to za świetny dodatek, bo czyste słuchawki na pewno posłużą dłużej.
Sudio Nio dostępne są w 5 wersjach kolorystycznych. Ja dostałem beżową, którą producent nazywa piaskową i ona posiada złote wstawki. I muszę przyznać, że na żywo wyglądają lepiej niż na materiałach promocyjnych, natomiast nie jest to kolor, który wybrałbym dla siebie.
W każdym razie dobrze jest widzieć słuchawki inne niż czarne i białe. Etui zostało wykończone błyszczącym tworzywem, jest kompaktowe i dobrze wyważone, przez co sprawia wrażenie prawie tak dobre jak AirPodsy. Prawie, bo zawias mógłby stawiać opór. Wtedy byłoby idealnie. Z przodu mamy logo i diodę. Na spodzie znajduje się przycisk do resetu, a z prawej wejście do ładowania.
Pchełki, pomijając kolorystykę, nie wyróżniają się z tłumu. Podobnie jak case są beżowe i również się błyszczą.
Kształt i rozmiary są porównywalne do większości słuchawek dousznych na rynku. Na każdej słuchawce jest dioda stanu i panel dotykowy, który znajduje się na matowej powierzchni.
Pozytywnie wypada wodoszczelność, która została określona certyfikatem IPX4.
Nio prawdopodobnie nie są najlepszym wyborem do uprawiania sportów, ale kontakty z wodą nie powinny być dla nich problemem. Magnesy są super silne, więc słuchawki same na pewno nie wypadną. Co istotne, ich wyciąganie nie jest trudne. W zestawie znajdują się 4 pary gumek, które różnią się od siebie obecnością oraz rozmiarem skrzydełka. Elementy te służą przede wszystkim do zwiększenia tarcia między słuchawką a uchem i jedynie w małym stopniu uszczelniają te połączenie.
Jeśli zmagasz się z problemem wypadających słuchawek, to gumki powinny pomóc. Natomiast jeśli oczekujesz doświadczeń muzycznych znanych ze słuchawek dokanałowych, to trochę im jednak brakuje.
Bas jest mocniejszy w gumkach niż bez, ale słuchawki dokanałowe wypadają na tym polu lepiej. Wygoda jest porównywalna z innymi pchełkami w tym kształcie. Na plus, że po dopasowaniu odpowiednich skrzydełek słuchawki dobrze siedzą w uchu.
Sterowanie jest proste, ale w większości sytuacji wystarczające.
Pojedyncze naciśnięcie panelu dotykowego pauzuje i wznawia muzykę. Podwójne stuknięcie prawej zmienia utwór na następny, a lewej na poprzedni. Potrójne tapnięcie prawej zwiększa, a lewej zmniejsza poziom głośności. Za pomocą słuchawek nie da się aktywować asystenta głosowego.
Sudio nie brzmią jak typowe słuchawki douszne. Z pchełek mam dostęp jedynie do dużo tańszych QCY T8 i różnica w graniu jest zauważalna.
Przede wszystkim Sudio, szczególnie w gumkach, mają więcej dołu i niskiego środka. Trochę niepokoi mnie góra, bo na wysokim poziomie głośności, szczególnie w talerzach perkusji, słyszę pewne zniekształcenia. Te ósemki grają czyściej, choć nie mają aż tak niskiego dołu i bardziej zaznaczają wysokie pasma. Jeśli chodzi o głośność maksymalną, to ta dla większości użytkowników powinna być wystarczająca. Natomiast QCY są zauważalnie głośniejsze.
Połączenie jest stabilne, a zasięg dobry.
Opóźnienie w filmach na YouTube i w Netflixie jest praktycznie niezauważalne.
Jeśli zastanawiacie się, jak Sudio Nio zbierają w zamkniętym pomieszczeniu, to spieszę z wyjaśnieniem. Właśnie tak. Jeśli chodzi o test podwórkowy, to tak oto słuchawki te zbierają w raczej łatwych warunkach. Jak jest? Ocencie sami. Wbudowany akumulator zapewnia przyzwoity czas działania. Słuchawki na wysokim poziomie głośności zagrają 4, może nawet 5 godzin.
Etui naładuje je około 3 razy. Pozytywnie oceniam USB-C. Po słuchawkach w tej cenie można już oczekiwać ładowania bezprzewodowego. W Sudio Nio nie ma takiej funkcjonalności. Słuchawki i case mają po jednej diodzie. O niskim poziomie naładowania dowiemy się, kiedy dioda zacznie migać.
Podsumowując, Sudio Nio to ładne oraz świetnie wykonane i wyważone słuchawki.
Za sprawą różnych wariantów kolorystycznych potrafią się wyróżnić. Pozytywnie oceniam też bogaty zestaw gumek, które mocno trzymają pchełki w uchu i sprawiają, że bas, jak na słuchawki douszne, schodzi nisko. Według mnie największą wadą jest góra, której, szczególnie na wysokim poziomie głośności, nie nazwę klarowną. Głośność maksymalna też nie imponuje.
Sudio niestety nie są tanie, bo kosztują około 300 zł i tu sami musicie zdecydować, czy za ten lifestyle'owy vibe i świetną jakość wykonania warto tyle zapłacić. Bo w słuchawkach w tej cenie już powoli można znaleźć ładowanie indukcyjne, aplikacje czy ANC.
Co do zestawu czyszczącego, to uważam, że jest to świetna sprawa. Nieważne, czy macie TWS-y, czy inne słuchawki, o ich higienę należy dbać, więc daję okejkę za inicjatywę.
Link do słuchawek zostawiam w opisie. Zachęcam jeszcze do odwiedzenia strony retest.com.pl, mojego Instagrama i Facebooka. Za uwagę dziękuję. Do następnego. Cześć!